Nazywam się Michał Sas i jestem prawnikiem w kancelarii Snażyk, Granicki i Partnerzy. Istnieje bardzo duża szansa, że padasz właśnie ofiarą mobbingu. Mobbing jest to instytucja uregulowana w kodeksie pracy i oznacza uporczywe i długotrwałe zachowanie lub działanie wobec pracownika lub przeciwko pracownikowi, które ma na celu wzbudzić w nim poczucie izolacji, poczucie nieprzydatności do pracy, w jakiś sposób wyeliminować go z zespołu. Jest to działanie długotrwałe, to czyli nie wystarczy jedno pojedyncze zachowanie. Mobbing może stosować zarówno Twój pracodawca, jak i też Twój kolega z pracy lub nawet ktoś teoretycznie pod Tobą. Należy mieć jednak na uwadze, żeby odróżnić mobbing po prostu od słusznej krytyki, ponieważ finalna ocena, czy doszło do mobbingu, czy nie, należy do sądu, a niestety nie do nas. Jeżeli mamy wrażenie, że jesteśmy mobbowani, należy pójść do swojego przełożonego o stopień wyżej niż osoba, która mobbuje, lub do osoby odpowiedzialnej za kadry i po prostu wytłumaczyć, jakie jest zachowanie, co się dzieje i spytać się tej osoby o zdanie. Jeżeli ta osoba nie podejmie żadnych działań, jesteśmy słusznie przekonani, że do mobbingu dochodzi, dopiero wtedy możemy skontaktować się z prawnikiem lub z Państwową Inspekcją Pracy. Jeżeli w wyniku mobbingu poniesiemy jakąś szkodę na zdrowiu psychicznym, możemy dochodzić potem od tego pracodawcy odszkodowania właśnie za tą szkodę, jeżeli będziemy w stanie udowodnić, że nie reagował na takie przykłady mobbingu.